Witamy z Czarnocina. Jest z nami zawodnik Kolejarza Łódź Gabriel Porada.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. No, zagraliśmy mecz z drużyną Czarnocina. Mecz niełatwy, bo mają tutaj liczne grono kibiców, ale przez ciężką pracę wykonywaną na treningach, ambicje i pokazaliśmy, że da się wygrać nawet na niesprzyjających warunkach jak boisko. Na przykład dzisiaj było masakryczne, było twardo, było krótko w porównaniu do naszego boiska, gdzie mamy największe w sumie w lidze. No i pokazaliśmy, że walką i ambicją potrafimy zwyciężać.
Oczywiście gratulujemy tej wygranej, bo 3-0 tutaj na tym trudnym terenie wygraliście. Rywal chyba niewygodny, w pierwszej połowie naprawdę ciężko tutaj wam się grało i mogli to właśnie rywale objąć prowadzenie, ale to im się nie udało, wy to wykorzystaliście w drugiej połowie chyba naprawdę jak rasowy bokser tutaj w ringu.
No, udało się, no, mieli przewagę dość dużą wzrostu, no, te długie piłki dawały nam się we znaki, ale jesteśmy zadowoleni, bo nasza obrona spisała się świetnie, nie puszczali ich, tak samo nasz bramkarz wyjął dwie w sumie stuprocentowe sytuacje, które powinny zakończyć się bramkami dla nich. No i w drugiej połowie udało nam się usiąść na nich, narzuciliśmy swój styl grania i po prostu wykorzystaliśmy sytuacje, które nam się nadarzyły.
Czy odczuwaliście jakąś presję większą przed tym meczem, bo no, gdybyście przegrali, to pewnie stracilibyście trochę kontakt z czołówką bezpośrednio.
No jakbyśmy przegrali, no to byśmy mieli bardzo ciężki powrót do czołówki tabeli, ale no presja była też dlatego, no bo jak byliśmy na meczu, mieliśmy wcześniejszy mecz z Saintsami, to widzieliśmy, że Czarnocin w meczu z Wiktorią miał dość liczną widownię na nie swoim boisku, tak, WWZL, bębny, wszyscy z szalikami. Myśleliśmy, że to będzie podobnie, ale no nie odczuwaliśmy, w drugiej połowie już nie odczuwaliśmy tej presji tak naprawdę. No, udało się nam, no i jesteśmy wszyscy zadowoleni, trener jest zadowolony, zawodnicy są zadowoleni, no i tylko do przodu.
No właśnie, a jak sytuacja wasza kadrowa, bo też chyba dzisiaj niepełna kadra w tym meczu.
Pełna dzisiaj kadra, no część kontuzji, nie oszczędzali nas ostatnio. Tu mamy kolegę z kontuzją, jeszcze jeden ma kontuzję, wyjazdy, sprawy rodzinne, no ale udało się, pokazaliśmy, że nie ma, nasza osiemnastka jest równa na meczach, że nawet jak wchodzimy z ławki, potrafimy pokazać, że nawet tym drugim składem, załóżmy, potrafimy zagrać dobry mecz.
Czy bijecie się o awans w tym sezonie?
Oczywiście, tylko awans jest.
Życzymy oczywiście tego awansu i walki, takiej jak dzisiaj, zwycięskiej i 3 punktów w kolejnych meczach.
No, my też chcemy to zrobić nasz awans, to jest nasz cel na ten sezon. Założyliśmy, że robimy awans, nieważne czy nam przerwą dzisiaj, czy przerwą nam ligę z powodu pandemii, czy nie, walczymy cały czas o czołówkę tabeli.
Dzisiaj gratulacje i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Jesteśmy ponownie w Czarnocinie, tym razem jest z nami Łukasz Kwaśniak z drużyny gospodarzy.
Witam.
No, niezadowolony oczywiście, ale nie może być zadowolony Łukasz. Widać też, że zdenerwowany, ponieważ po pierwszej połowie wydawało się tutaj nam i też licznie zgromadzonym waszym kibicom, że wygracie ten mecz. Mieliście bardzo dużo sytuacji takich stuprocentowych. Dlaczego nie udało się chociażby jednej bramki dzisiaj zdobyć? Co o tym zaważyło?
Witam, ja jestem grającym trenerem, więc jestem podwójnie zdenerwowany. Sportowa złość jako zawodnik, jako trener też coś trenujemy. W pierwszej połowie było widać, że nasze założenia taktyczne były na tak, bym powiedział, pozytywnie, czyli mieliśmy grać częściowo wysoko, momentami dać też im pograć i wciągnąć ich trochę na naszą połowę, co nam wychodziło, ponieważ tak jak pan dobrze tutaj wspomniał, mieliśmy kilka dogodnych sytuacji, bramkarz dobrze się u nich spisywał, naprawdę dobry punkt zespołu. Niestety, no tak jak było widać, oni w pierwszej połowie nie zrobili nic praktycznie. Ze stałych fragmentów gdzieś tam mieli jakieś uderzenie czy dośrodkowanie. Niestety druga połowa, jak to w piłce, odwróciły się koleje losu. Po naszych prostych błędach straciliśmy jedną bramkę. Uważam, że tutaj sędziowie wypatrzyli nam wynik na 1-1, gdyż no, przy tym dośrodkowaniu z rożnego była ewidentna ręka. Zawodnik kolejarza sobie nabił sam w rękę, która wystaje gdzieś tam pół metra obok niego. Tu pani sędzina, pan sędzia mówi, że to jest naturalne, no śmieszne, że i z tej sytuacji, wie pan, strzelają nam na 2-0, gdzie to jest za klasa, tu chłopaki grają za darmo, głowy siadły, bo to wiadomo, nie jest profesjonalny tutaj klub i potem już się niestety zadziały takie rzeczy, że skończyło się 3-0.
Tak, takie mecze też się nieraz niestety zdarzają, rozumiemy to zdenerwowanie, ale zaprezentowaliście się naprawdę dobrze tutaj dzisiaj i co w kolejnych meczach? Nie wiem, o co walczycie w tej lidze?
Czy my ogólnie mamy założenie tutaj od zarządu, niestety ograniczają nas tu środki finansowe, nie za bardzo możemy awansować ze względu na to, że tak jak tu mówię, klub jest gdzieś w małej miejscowości, gmina ile pomaga, tyle pomaga, nie ma żadnych sponsorów z zewnątrz. Chcemy się utrzymać, wrzucili nas do łódzkiej ligi z Piotrkowskiej. Mamy tutaj no, praktycznie większość drużyn z Łodzi, tutaj z okolic tylko są dwie drużyny. No tak jak mówię, no ja tu nie zganiam na sędziów, bo piłka jest jaka jest, ale jednak no, ci sędziowie przyjeżdżają z Łodzi i wie pan jak to jest. No tutaj też mamy ŁKS w grupie, gdzieś ten kolejarz tu walczył o awans. Tak tu chyba kolega wcześniej mówił, więc no mówię, że wypaczają wynik, ale na pewno my tutaj z mniejszych miejscowości, spod Łodzi, gdzieś jesteśmy w tej całej grze poszkodowani. Tak ja uważam, jeśli mówię, drugi mecz gramy tu u siebie i drugi mecz w czapkę, bo pierwszy mecz przegraliśmy się z Saintsami i to była bardzo podobna sytuacja, więc uważam, że tu gdzieś, a jedziemy na wyjazd do Łodzi i wygrywamy gdzieś tam 4-0, czy no bo tam już piłkarsko gdzieś na sztucznym boisku pokazujemy właśnie te nasze atuty, które pan powiedział. Tutaj no, nie powiem, że wypaczony wynik jest 3-0, ale że na 1-1, no ten karny też tu miałem ja 100% sytuację na 1-0 bodajże.
No, piłka, to co?
Tak, właśnie to jest piłka czasem naprawdę brutalna. Natomiast jak ocenicie różnicę w poziomach? Jesteście tutaj z okręgu piotrkowskiego, teraz w okręgu łódzkim. Czy jest taka różnica właśnie widoczna dla was na razie w tych pierwszych meczach, czy nie?
Jest widoczna przede wszystkim różnica wiekowa. Jak pan widzi po naszym zespole, mamy bardzo wiekowy zespół. Chyba nie wiem, czy nie najstarszy w naszej klasie, albo w całym okręgu. I chyba ogólnie w całym okręgu piotrkowskim wiadomo, że Piotrków to nie jest duże miasto, czy tutaj gdzieś okolice i nie ma skąd brać też tylu zawodników, co z Łodzi. I jak widać po łódzkich zespołach, łódzkie zespoły mają dużo młodzieży. Młodzież, ja nie mówię, że to jest młodzież piłkarska, ale młodzież, a starszy zawodnik jest jedna różnica. Młodzież biega, a starszy zawodnik powyżej 35 lat czy 40 już jest, no wiadomo, nie ta motoryka, nie ta siła i niestety to jest widać, tak? My też dzisiaj byliśmy w okrojonym składzie, gdzieś te zmiany tutaj weszły, ale no mówię, to też nie było tylu zawodników, ile tutaj byśmy się spodziewali. Młodzież jednak tutaj do końca biegała, walczyła i wygrała, tak?
Oczywiście życzymy wam dalej tak ambitnej walki jak dzisiaj, oczywiście też lepszych wyników przy okazji i więcej szczęścia może w kolejnych meczach. No i powodzenia w następnych kolejkach.
Dziękujemy, że byliście i mam nadzieję, że będziecie dalej tutaj przyjeżdżać na nasze mecze i do zobaczenia w takim razie. Zapraszamy. Przyjedźcie na mecz taki typowo, nie wiem, z okręgu piotrkowskiego, nie wiem, za 3 tygodnie gramy gdzieś w niedzielę o 11 tutaj, czy derby z Pionierem Baby mamy też. Zapraszam was, naprawdę będzie fajne, bo atmosfera będzie gorąca, pewno z babami, tak?
Wpisujemy w nasz kalendarz i tyle z Czarnocina. Dzięki wielkie za wywiad.
Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.